Jestem Kasia, to jest mój mąż Jacek i uprawiamy małą winnicę na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej.
Jacek. Nazywa się Winnica Słońce i Wiatr.
Tak, nasza winnica zajmuje niecałe 2 hektary. Trudnością jest, że znajduje się w 3 różnych miejscach. Może ładnych, urokliwych, ale musimy tam dojeżdżać i nie jesteśmy w stanie tak za jedną wizytą wszystkiego dopilnować. A jest to dla nas ważne, bo uprawiamy ekologicznie, więc musimy jednak trzymać cały czas rękę na pulsie. Uprawiamy odmiany hybrydowe z białych, to jest Solaris, Seyval Blanc, a czerwone Regent, Cabernet Cantor, Cabernet Cortis, Leon Milo i Marshall Foch.
No, ja właśnie chciałem jeszcze powiedzieć o tym uprawie ekologicznej. Jako jedyni tutaj na Jurze mamy certyfikat uprawy ekologicznej. Tym się chcę pochwalić. No, nie stosujemy żadnych herbicydów ani zakazanych oprysków. Niemniej jednak to kosztuje nas trochę więcej pracy. Brak nawożenia też powoduje, że mamy mniejszą wydajność. No ale to jest zgodne z naszymi przekonaniami.
Robimy jakby, nasze wina dzielimy na takie, nie wiem jak to nazwać, dwie grupy, czyli robimy wina konwencjonalne, gdzie jakby bardziej dbamy o to, żeby unikamy oksydacji, chłodzimy czasem w czasie fermentacji, czasem dodajemy drożdży takich, żeby uzyskać pewne aromaty. A mamy też taką serię win naturalnych, takich niskointerwencyjnych i to są wina, które są troszeczkę zostawione same sobie. Czasem są specyficzne, ale to, co dla jednych specyficzne, dla innych to mogą być takie, nie wiem, ciekawe smaki, aromaty. Dłużej je macerujemy, dzikie drożdże przeprowadzają fermentację, potem są tylko zlewane z nadosadu i po 2 latach, mniej więcej po 2 latach butelkowane. Czerwone czasem trafiają do beczek, białe są zazwyczaj w stali nierdzewnej.
No i to jest tak trochę na leniuszka, ale to są moje ulubione wina, muszę przyznać.
Ja dodam, że nie ma w nich żadnych konserwantów, nawet siarki.
Tak, tam nie ma. Zazwyczaj w winach troszeczkę siarki się dodaje, tamte są zostawione zupełnie tak.
Często są mętne, mają oryginalne smaki,
Co wynika z braku filtracji czy jakiegoś środka klarującego. Są zupełnie...
ale nam takie smakują.
Okej, tak. No i cóż, chcielibyśmy zaprosić Państwa na nasze stoisko, ale też na stoiska naszych kolegów i koleżanek na trzeci Niepołomicki Festiwal Wina.
Oczywiście będą do spróbowania wszystkie nasze wina naturalne.